Podsadzasz? Trzymaj mnie, trzymaj mnie.
Dziś spotykamy się na ruinach wioski, która niegdyś wchodziła w skład garnizonu lotniska Kluczewo. Jak widzicie, z całego kompleksu pozostały jedynie dwa budynki, garaże i kilka wzniesień z okopami. Gramy klasyczny team deathmatch.
To jak, nie mówiłeś chłopakom, że dzisiaj są limity do trzystu pięćdziesięciu?
Tak, jeden czternaście.
Nie, nie, stawiamy misia i jak na dziesięciu metrach go zrzucicie z samochodu, to wtedy nie wchodzicie.
Tomir, jesteś misiem.
Ty nie masz grupy.
No jest misiem.
Dobra.
No, nie, zostałeś wylosowany.
dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć osób. Co nie ma oznaczeń inaczej?
Ja nie mam.
Ja nie mam.
Ja też nie mam.
Cztery osoby, tak? Pięć osób. No dobra, no to...
Wy biegacie w kamizelkach.
Oho, no na pewno.
Eee, z mundurami się ustawi.
To co, decyzja, prawy budynek, czy chcecie walić na szagę?
Prawy budynek. No, to zróbmy flankę prawą.
Shut up, clock in and load up.
Uciekaj do prawej, do prawej, do prawej! Do prawej, do prawej. Dawać, dawać pod budynek! Są na początku budynku, widzę ich. Czają się tu na końcu, nie? Zajmij ktoś tak okno. Jeden z was. Okno, żeby nas z przodu budynku nikt nie wyjął. Chodź tędy, chodź tu. Szybciej, wchodź. Trzymaj. Przechodź dalej. Tak, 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 dawaj. Tu musisz wejść. Skąd? To z pleców, dawaj. Hit!
Wstałem!
Kurwa, to stąd walili.
Walili z ciemni, bo to nie widać tam.
Dobra, pierdolę.
Trzymasz plecy? Dobra. Tam są nasi. <laughs> Jeden dostał, drugi wali i czai się na mnie.
Ty, on tam już jest?
Minus dwóch, ale jeszcze jest trzeci.
Tędy nie wyjdziemy, nie?
Nie, nie mamy innej opcji. Wycofaj, chodź do mnie, do tego pomieszczenia. Szybko, szybko, przechodź. Tutaj, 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 chodź, chodź, chodź. Przechodzą, przechodzą bardziej na prawo. Masz zasięg?
Chujowo.
Dobra, to chodź tutaj. Patrz, jesteś wysoki. Próbujemy wbitkę do góry? Ja cię mogę podsadzić, jak chcesz.
Kurwa.
Chyba że ty chcesz mnie podsadzić, nie ma problemu.
No dawaj, spróbujemy.
Chcesz wchodzić?
Ty wchodź, kurwa.
Dobra. Podsadzasz? Trzymaj mnie, trzymaj mnie. Cały czas. Givera. Dzięki. Jak tam zdziwieni? <laughs>
Dobra, czekaj, uleczę tylko.
A góra?
He, góra nieczysta.
W tym momencie dostałem prawdopodobnie rykoszetem od prawej ściany i pechowo kulka poleciała prosto w mój ochronny filtr U V. Niestety zauważyłem to dopiero, gdy schodziliśmy na przerwę, więc reszta akcji zarejestrowana jest z widocznym pajączkiem.
Przepraszam, nie słyszałem. Wow, ale zasięg. To był daleki strzał, nie powiem. Mówcie głośno, bo nie widać. No, nice try, panowie. Kto chce tu wejść? Jesteś już? Siemka. Przepraszam. Przepraszam, Kubuś. Chłopaki ewidentnie polują już na mnie. Uważaj, oni to są takie gagatki, że oni mogą przyjść tędy, tak jak ja. Ja sobie skoczyłem stamtąd, bo tu jest przedzielony na pół budynek, nie? Mogą nas flankować, mówię ci. Na moje przeszli do tego budynku, nie? Musisz uważać w oknach, bo jeden ma zasięg na pewno duży. Uważaj tu na twoje prawo, u góry. No, po skosie.
A, hit! Dostał! Upolowali mnie, skurczybyki. Dostał! No, schodzimy, koniec, kurde, tego. Koniec tego dobrego. Ten budynek zrobił robotę na cały gameplan.
Pewnik był.
Tak, tylko ten jest, wy mieliście tutaj łatwiej.
Cały czas tam był przeciwnik.
No.
W tym budynku.
O, to będzie fajnie widać.
<laughs> No. <laughs> Ale najgorsze jest to, że nawet nie wiem kiedy, nie?
Sam gdzieś przyryłeś kamerę.
Wątpię, wątpię, bo to wydaje mi się, że tu i poszło i pyk i się rozeszło, nie?
Nie.
Tak gdzieś kulka odbiła. Kurde, no zobaczcie, co się stało. Dostałem w to szkiełko, także już nie ryzykuję. Szkoda będzie rozwalić obiektyw. GoPro zostawiam, tak się nachapałem, tyle fragów padło, że nie ma co. Nagram coś ze scope cama.
Albo nie nagram, ponieważ jak się okazało, ScopeCam zawiesił się na samym początku. Możecie cofnąć film i sprawdzić, że dioda przez cały czas była włączona, a powinna mrugać. Ja tego nie ogarnąłem i przez to teraz w całym odcinku brakuje killcamów. Co gorsza, nie ma też dodatkowych dziesięciu fragów z drugiej rundy, ale wydaje mi się, że mimo to strzelanka wyszła naprawdę ciekawie. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie i czy mieliście już może podobne przypadki z tymi scope-camami? U mnie już raz wcześniej kiedyś zawiesiła się to kamera, jednak zauważyłem to w czas, zasygnalizowałem to wibracją, także wyłączyłem ją, włączyłem z powrotem i już nagrywała ponownie. Mam nadzieję, że takie problemy więcej się nie powtórzą, bo po prostu szkoda dobrych akcji.
Dobra, mamy to. Koniec strzelanki. Jestem bardzo zadowolony, bo padł dzisiaj kolejny zdecydowanie rekord fragów. Już po prostu boję się na samą myśl, ile tego będzie, żeby to policzyć, te hitmarkery porobić. <laughs> Będzie grubo, naprawdę grubo. Teraz to już hejterzy to, to kompletnie się popłaczą i powiedzą, że co ja ile zabijam, co ja tam dodaję za sztuczne fragi. <laughs> Mniejsza o to. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, co wam się najbardziej podobało w odcinku. E, łapki w górę zostawiajcie i koniecznie subujcie kanał po więcej materiałów. Pozdro.
To, to jest więcej niż pewne, że będę dalej w to grał. Nawet kiedy mówią o nas, że To ja i moja grupa idziemy po swoje.
Na mordę kuda.
Każdy z nas wie, w którą podążać stronę.